Od maja pojawiły się firmy, które proponują polskim przedsiębiorcom sposób na niepłacenie składek do zusu. Wykryliśmy to i opisujemy w Gazecie Wyborczej. Firmy, które bez problemu znaleźliśmy w internecie w ciągu kilku minut, oferują polskim przedsiębiorcom, kosmetyczkom, właścicielom sklepów, fryzjerom, stolarzom, właścicielom warsztatów samochodowych pracę, pracę na jedną dwudziestą, nawet jedną setną etatu, na przykład na Litwie, w Szwecji czy Wielkiej Brytanii. Prawo dopuszcza możliwość, że jeśli ktoś jest zatrudniony na, na jakąkolwiek część etatu poza granicą Polski, na przykład właśnie w Litwie czy w Szwecji, jednocześnie prowadzi działalność w Polsce, to w Polsce nie płaci zusu. Płaci tylko składki ubezpieczeniowe w tamtym kraju, ale te składki są bardzo niskie, w związku z tym, że etat jest bardzo niski. Efekt jest taki, że w Polsce firma nie płaci do zusu ani złotówki. Yy, dzięki temu oszczędza no, nawet dziewięćset złotych. Yy, co prawda yy, musi zapłacić około czterysta złotych tej firmie pośredniczącej, no ale zyskuje prawie dwa razy. Minister pracy oraz pracownicy zusu są przerażeni. Tłumaczą, że już teraz zusowi brakuje sześć miliardów złotych na emerytury i renty, a po tym procederze ta dziura będzie się cały czas powiększać.